W dniu trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mija osiemdziesiąta czwarta rocznica śmierci majora Henryka Dobrzańskiego Hubala. Z tej okazji Stowarzyszenie Hubalowa Rodzina razem z kadetami Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer jeden w Tomaszowie Mazowieckim postanowiło uczcić pamięć bohaterskiego majora, organizując w tym dniu pierwszy bieg pamięci majora Hubala z Tomaszowa Mazowieckiego do miejscowości Kolonia Zawada.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że rozpoczynając pierwszy bieg pamięci majora Hubala, przytoczę słowa, które we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku major Henryk Dobrzański skierował do swoich żołnierzy. Nie było rozkazu kapitulacji. Przeszliście przez piekło. Za nami groby kolegów. Czy po to ginęli, abyśmy teraz mieli złożyć broń? Ja w żadnym razie broni nie złożę. Munduru nie zdejmę. Tak mi dopomóż Bóg.
Organizatorzy, goście, uczestnicy. Mam przyjemność w imieniu dowódcy brygady, pana pułkownika Białasa, jak i mojego dowódcy dwudziestego piątego Batalionu Dowodzenia, pułkownika Imiołka, wszystkich serdecznie powitać. Wszystkim uczestnikom pierwszego biegu pamięci życzę osiągnięcia zakładanych celów i niech wygra najlepszy.
To w tym miejscu. Natomiast jest ważne tylko tyle, że major Dobrzański w latach międzywojennych był reprezentantem Polski w hipice, był sportowcem. Dlatego biegiem chcemy uczcić jego pamięć. Także bardzo Wam dziękuję i życzę przyjemnego biegu.
Przed rozpoczęciem biegu delegacje złożyły pod pomnikiem majora Hubala wiązanki kwiatów i zapaliły znicze pamięci. Uczestnicy biegu wystartowali sprzed pomnika majora Hubala, znajdującego się przed koszarami dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej w Tomaszowie Mazowieckim, gdzie trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Niemcy przewieźli ciało majora Hubala, poległego w bitwie pod Anielinem. Trasa biegu, licząca blisko pięć kilometrów, prowadziła leśnymi drogami wokół tomaszowskiej jednostki wojskowej do kolonii Zawada, gdzie znajduje się Centrum Edukacyjno-Informacyjne, poświęcone majorowi Hubalowi. Meta biegu znajdowała się przy pamiątkowym głazie, znajdującym się w Alei Dębów Hubalowej Rodziny, który został odsłonięty w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z okazji sto dwudziestej piątej rocznicy urodzin majora Henryka Dobrzańskiego Hubala. Po zakończonym biegu jego uczestnicy złożyli kwiaty i zapalili znicze. Uczestnikami pierwszego biegu pamięci majora Hubala byli kadeci klas mundurowych Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer jeden w Tomaszowie Mazowieckim oraz kilkuosobowe ekipy żołnierzy z dwudziestego piątego Batalionu Dowodzenia dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej, który nosi imię majora Henryka Dobrzańskiego Hubala, a także delegacja Stowarzyszenia Hubalowa Rodzina.
Bieg pamięci majora Hubala to bieg, w którym wszyscy uczestnicy są zwycięzcami. Nadrzędną ideą biegu jest kultywowanie pamięci o majorze Hubalu, pierwszym partyzancie drugiej wojny światowej, dowódcy oddziału wydzielonego Wojska Polskiego, znakomitym kawalerzyście i sportowcu, wytrwałym żołnierzu, bohaterze konspiracji powrześniowej, któremu Niemcy z uznaniem nadali przydomek Verrückter Major, czyli szalony major.